I was the girl all alone in the corner, drinking by herself on a Saturday night. You were the guy with your friends at the doorway, pretending that you had the time of your life. Had we met before and seen
Dzień dobry kochani, chciałam się z wami przywitać w tym dzisiejszym vlogu, bo jak teraz tego nie zrobię, to ja nie wiem kiedy. <laughs> Właśnie przyjechałam pod nasz domek, dlatego że w poniedziałek, dzisiaj mam sobotę, jedziemy, jesteśmy umówieni z elektrykiem, żeby pokazać po prostu, gdzie przyłącza i tak dalej. No więc chciałabym to zobaczyć jeszcze, wiecie, na projekcie musimy to z Dominikiem dzisiaj ustalić, gdzie chcemy. A chciałam też, żeby na żywo sobie to się właśnie tak zastanowić, popatrzeć, pomierzyć. No wiecie, inaczej jest na żywo, a inaczej na planie. Więc idę to zobaczyć, no a później jadę do sklepu. Ale witam Was, kochani, w tym dzisiejszym vlogu. Ale tu bajorko powstało. Typowo, jak na budowie. <laughs> No bajorko. Będę miała całe uwalone buty później.
chemistry. Was so glad you came. Had we met before, laughing instantly, but it didn't feel like thunder or lightning, but something struck me when I was looking into your eyes. Wasn't love at first sight, fire burning bright.
Dzień dobry kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Klara też bardzo chciała się przywitać, tak? <laughs> Powiedz cześć!
Cześć, patrzcie, kogo tu mamy.
Wczoraj...
To pokazać wam, kto miał 24 godziny w aucie?
No, kto miał 24 godziny w aucie?
Pusin.
Pusheen, tak. No, więc ja wczoraj nie był mój dzień. Pierwszy dzień okresu. Więc wiadomo jak to jest. No, a teraz jedziemy na plac zabaw, póki się nie rozpada. Korzystamy, że jest w miarę ciepło i nie mokro, więc jedziemy na plac zabaw, bo mnie Klara już prosiła od chyba tygodnia.
La, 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 la.
But now I know what it was. It was like coming home. We were making our way through the town, yeah. Never really wanted the night to end. And I was wishing you'd stick around. Still, I was thinking we were just friends. Had we met before? Instant chemistry. Was so glad you came. Had we met before, laughing instantly, but it didn't feel like thunder or lightning, but something struck me when I was looking into your eyes. Wasn't love at first sight, fire burning bright. But now I know what it was. It was like coming home. It felt like coming home. Had we met before? Instant chemistry. It took me a while to realize that you were the missing piece. It didn't feel like thunder or lightning, but something struck me when I was looking into your eyes. Wasn't love at first sight, fire
Dzień dobry, kochani, w poniedziałek. My właśnie, Dominik właśnie odprowadził Milusię do Klaudii. Dzieci są w przedszkolu, a my jedziemy, bo umówiliśmy się z elektrykiem. Mnie zamknąłeś w aucie?
Co?
Mnie w aucie zamknąłeś?
Co na aucie?
Zamknąłeś mnie.
Tu masz kluczyk.
Aha, okej. A my jedziemy z elektrykiem ustalać, gdzie, co i jak ma być u nas.
Tak.
Masz te obrazki, nie?
Już. No w telefonie.
Już ustaliliśmy sobie wcześniej, ale teraz trzeba pokazać gdzie, co i jak.
burning bright. But now I know what it was. It was like coming home. Yeah, it felt like coming home. I was the girl all alone in the corner, drinking by herself on a Saturday night.
Milusia odebrana, wypiliśmy kawkę. Chciałam powiedzieć szybką, ale to nie była <laughs> szybka kawka. I jedziemy teraz zobaczyć drzwi i podłogi i może do BRW wejdziemy jeszcze. Bo trzeba się za tym powoli rozglądać i wiecie, orientować. Jeszcze trochę czasu do tego kupowania takich rzeczy, ale warto się zorientować szybciej, nie?
No tak. Właśnie o to chodzi.
Your train just left this town. While I'm slowly heading back to my apartment, I'm not asking for your thoughts.
No, doradźcie nam takie połączenie. Drewno z tym, czy takie, proszę Państwa.
Nie wiem, czy to widać w kamerze.
Nie widać, ta płytka nie jest taka ładna w kamerze <laughs> jak na żywo. Trzecia opcja. Pojechaliśmy po Jasia. Słyszycie to? <laughs> Liście. Pojechaliśmy po Jasia i okazało się, że za wcześnie przyjechaliśmy, bo go zapisałam na robotykę, o czym zapomniałam. Więc stwierdziliśmy, że mamy mało czasu, ale na tyle fajnie, że możemy zostawić auto i przejść się na nogach po niego. A jest idealna pogoda, więc trzeba korzystać.
I'm just thinking out loud in the darkness.
Cześć, cześć kochani. Wykorzystam tą chwilę, kiedy mam chwilę czasu, bo Mila mi zasnęła w aucie, <laughs> a ja idę właśnie zaraz do sklepu, ale chciałam się z wami właściwie już pożegnać w tym vlogu, ale nie tylko vlogu, ale też w całym vlogtoberze, który miał wyglądać nieco inaczej niż wyglądał. Miało być go zdecydowanie, zdecydowanie więcej. A <laughs> rzeczywistość trochę mnie tutaj zmusiła do tego, że no, nie nagrywałam aż tak często. Też powiem Wam po prostu tak szczerze, że jak widziałam i nie, że <laughs> nie chcę, żeby to zabrzmiało, że ja mam do kogoś pretensje, absolutnie nie, nie mam do nikogo pretensji. Po prostu wiecie, jak widziałam, że filmik ma 4000 wyświetleń i ja mam dodać nowy filmik, no to było mi trochę, wiecie, smutno, szkoda, więc po prostu dodawałam to później, żeby ten poprzedni filmik nie stracił na tym, że dodam nowy, żebyście oglądali tamten jeszcze. No i tak, ale mówię, nie mam do nikogo to pretensji, absolutnie nie. Po prostu to trochę też zabrało mi motywacji. Ale tak, ale no jeszcze takie rzeczy związane z rzeczywistością, ogarnianiem jej. Ale dziękuję Wam, kochani, bardzo, bardzo za to, że byliście. Bo tak jak mówię, widziałam wszystkie osoby, które były, które komentowały, które czekały, które pytały się mnie o to, czy będzie dzisiaj film, czy nie będzie dzisiaj filmu. Bardzo, bardzo Wam dziękuję, kochani, za to, że byliście, że oglądaliście. No i co?
Żegnam się z Wami we Vlogtoberze, ale <laughs> oczywiście wchodzimy zaraz w listopad i w listopadzie postanowiłam sobie, że chciałabym, żeby było więcej filmów. Tak jak Wam mówiłam już w poprzednim filmie, że przez to, że ten październik był taki, jaki był, to chciałabym nie zwalniać jednak w listopadzie, tylko robić dalej to, co robię, bo wiecie, wcześniej było tak, że na przykład właśnie październik był takim miesiącem, że dodawałam, nie wiem, powiedzmy nie 30 filmów, ale 25. I później jednak potrzebowałam tego odpoczynku w listopadzie, a teraz przez to, że było mniej tych filmów, no to wiecie, jednak nie mam po czym odpoczywać, <laughs> to chciałabym, żeby nie zwalniać tempa po prostu i w grudniu przywitać się z Wami w Vlogmasie. Zobaczymy jeszcze, jak on będzie do końca wyglądał, bo mam pewne plany. No ale też powiem Wam, że ja po prostu nie czułam tak tego klimatu, jak czułam wcześniej, rok temu, 2 lata temu, czy jeszcze dalej, bo po prostu ja czuję się, że jestem pomiędzy, wiecie, bardzo chciałabym już mieszkać u siebie, dekorować, czuć po prostu tą jesień, wiecie, wszędzie, w całym domu. A tutaj jednak po prostu przez <laughs> ilość ludzi, która mieszka razem, jest to ograniczone. No i po prostu, wiecie, jestem w takim momencie, że nawet nie chciałam kupować żadnych dekoracji jesiennych, bo po prostu jestem pomiędzy, czekam na swój domek, aż będzie i będę mogła sobie go dekorować i myślę, że wtedy poszaleję za rok, więc mam nadzieję, że będziemy się widzieć jeszcze za rok we Vlogtoberze. O Jezus, ale mi się kichać chce. A więc tak, kochani, dziękuję, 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 że byliście. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa.
There's no point, 'cause we both know.